Cześć! Ja nazywam się Sylwia Tomaszewska, a Ty słuchasz Ogarniam się podcastu, w którym opowiadam, jak ogarniam zdrowy styl życia, intuicyjne odżywianie, rozwój osobisty i dbanie o siebie. A to wszystko po to, by pomóc Ci uwierzyć we własne możliwości oraz zainspirować Cię do poprawy jakości Twojego życia. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. W tym odcinku porozmawiamy sobie o sporcie, o ruchu, aktywności fizycznej, jak zapewne widzieliście już w tytule albo opisie tego odcinka. Podzielę się z Tobą moimi odpowiedziami na pytania, jak się do tego zmotywować, dlaczego w ogóle ta aktywność fizyczna jest taka ważna ogólnie i dlaczego jest ważna dla mnie oraz jak ją polubić i wprowadzić w naszą codzienność, bo chyba koniec końców o to chodzi. Dzieląc się z Wami na Instagramie tym, że chcę nagrać odcinek właśnie o takiej tematyce, zapytałam, e, czy dbacie o ruch w ciągu dnia i większość z Was zdecydowana odpowiedziała, że tak. Jeśli chodzi o to, ile czasu dziennie na to poświęcacie, to większość głosów um, była na to, że jest to tak około od trzydziestu minut do godziny, a jeśli chodzi o pytanie, dlaczego to robicie, bo to na przykład dla mnie jest bardzo ważne i odsyłam Was do odcinka o poszukiwaniu swojego dlaczego i szukaniu sensów życia. Tam się trochę więcej wypowiedziałam na ten temat, dlaczego to jest dla mnie takie ważne. Mm, tak, dlaczego, dlaczego? Większość z Was albo em, robi to dlatego, że zdrowo, albo poprawia Wam to nastrój, uspokaja, relaksuje, em, pozwala odciąć się od innych spraw. Dużo osób też dzieliło się tym, że po prostu to, co robią, na przykład tańczą i tak dalej, sprawia im po prostu frajdę, przyjemność, że jest to Wasza pasja, ale daje Wam to też długofalowe poczucie satysfakcji i optymalny rozwój. Za to formy aktywności, jakie się pojawiały, były przeróżne. No to jest też bardzo indywidualne, o czym będziemy sobie też mówili, ale były to spacery, były to zajęcia taneczne, pilates, siłownia, też siatkówka, czyli tak jak ja, taniec współczesny, jazz i no dużo, dużo tutaj e, różnych dyscyplin sportu. Także bardzo mnie to cieszy, że jesteście tak aktywni. No i też zadałam pytanie, czy w związku z nadejściem wiosny i poprawieniem się pogody w Waszym życiu jest więcej ruchu i zdecydowana większość też odpowiedziała, że tak. Ale najważniejsze pytanie, tak wartościuję strasznie to pytanie, jakby jedno było ważniejsze od drugiego, ale dla mnie jest to ważne pytanie, czy czujecie się komfortowo w swoim ciele? I tutaj sześćdziesiąt osiem procent głosów było na nie, a trzydzieści dwa procent głosów było na tak. Czyli zdecydowana większość z Was nie czuje się komfortowo w swoim ciele. I ten wątek w związku z aktywnością fizyczną również poruszę w dalszej części odcinka.
Fundamentem każdej decyzji jest dla mnie szukanie tego dlaczego, powodu i sensu w tym, co robimy. Także może odpowiedzmy sobie, dlaczego w ogóle warto ćwiczyć, dlaczego warto dbać o tą aktywność fizyczną. Myślę, że banałem będzie, jeśli powiem Wam, no bo yy, trzeba dbać o swoje zdrowie. Myślę, że wszyscy wiecie doskonale, wszyscy Wam to wmawiają od dziecka. Um, o, użyłam kwantyfikatora wielkiego, takiego, no cóż, um, wszyscy, nie wszyscy, ale na pewno dużo osób Wam kiedyś to mówiło i sami sobie świetnie zdajecie z tego sprawę. Ale jeśli jesteśmy młodzi, to to zdrowie hmm, średnio do nas uderza i średnio jest średnio przekonującym argumentem, dlatego stwierdziłam, że przytoczę też tutaj inne korzyści, które ja widzę z uprawiania sportu oraz które są udowodnione naukowo. Czyli sport poprawia nastrój, usprawnia Twoje ciało, poprawia zdolność do koncentracji, do produktywności, do uczenia się, podnosi samoocenę. To jest też taka forma właśnie, gdzie możemy w pewien sposób pokonywać siebie, pokonywać swoje granice i rozwijać się, co daje ogromne poczucie satysfakcji. Zwiększa wydajność mózgu, dodaje energii, redukuje stres, pomaga wyładować emocje i to jest jeden z takich najzdrowszych sposobów, dzięki którym możemy dać ekspresję i upust tym naszym emocjom. I nie cierpią przy tym ludzie, których obarczamy tymi naszymi problemami i emocjami. Sport dodaje pewności siebie, wpływa na lepszą jakość snu, a to z kolei wpływa na większą jakość życia, zwiększa zadowolenie, daje poczucie szczęścia, oczywiście właśnie to zdrowie, bo zapobiega chorobom, działa prozdrowotnie i jest to inwestycja w przyszłość, w taką sprawną starość. No i dla niektórych argumentem też będzie to, że jednak w pewnym stopniu dbamy o wygląd. Um, oczywiście nasze ciała nie są zaprogramowane tak, że jeśli ty będziesz e, robić dwa treningi w tygodniu, to będziesz wyglądał tak. Jeśli to będą treningi interwałowe, to ty będziesz wyglądać w ten sposób. Jeśli to będzie mm, rozciąganie, to to będzie w ten sposób, a jeśli to będzie sprint, to jeszcze w inny sposób. To tak nie działa i dlatego ten aspekt wyglądu nie chciałabym, żeby był waszą główną motywacją do sportu, dlatego że to jest za mało i z tego potem rodzą się problemy. Mi to się całkiem łatwo teraz mówi o tym sporcie, dlatego że od dziecka jest ogromną częścią mojego życia i ja od, odkąd tylko pamiętam byłam aktywną osobą, aktywnym dzieckiem, aktywną nastolatką. To jakoś tak wszystko naturalnie mi przychodziło, ale jednak te fazy sportu i jakie podejście miałam do aktywności fizycznej było u mnie zmienne i nie zawsze zdrowe i świadome.
Bo w pewnym momencie sport był dla mnie głównie narzędziem do schudnięcia. I ja gdzieś tam na W F-ach zawsze ćwiczyłam, chodziłam na jakieś dodatkowe S K S-y, chodziłam do klubu siatkarskiego i tego ruchu naprawdę było w moim życiu sporo. Dojeżdżałam do szkoły rowerem, też sporo wychodziłam właśnie ze znajomymi właśnie, a to na rowerki, a to na spacerki, więc tutaj nie mam sobie nic do zarzucenia. Jeszcze przez długi czas e, tańczyłam, także tego ruchu było sporo, ale no em, w pewnym momencie stwierdziłam, że chcę schudnąć i e, wtedy ta relacja moja ze sportem trochę się pogorszyła, bo ja już nie ćwiczyłam dlatego, że lubię, nie ćwiczyłam tego, co lubię, tylko ćwiczyłam treningi, które uważałam, że będą najbardziej optymalne pod kątem zrzucenia kilku kilogramów. No a wiecie, jak dziesięcio- czy tam dwunastoletnia dziewczynka ćwiczy skalpel czy jakieś inne turbotabaty, e, które są ponad siły tego dziecka i to dziecko nie ma jeszcze tak wykształconych mięśni, nie jest przyzwyczajone do takiego rodzaju ruchu, no to łatwo się zniechęcić. I często nie dawałam sobie po prostu fizycznie rady na tych treningach i byłam na siebie turbo zła, że odpuszczałam, no bo po jednym, dwóch, e, trzech treningach stwierdzałam, że kurczę, jest mi za ciężko i to nie dla mnie i ja już w ogóle porzucam sport. Jeśli nie potrafię ćwiczyć takich treningów, to już jestem beznadziejna i do niczego. No bo przecież najwyraźniej mam za mało motywacji, dyscypliny, samozaparcia. No ale potem sukcesywnie ta moja relacja ze sportem się uzdrawiała. Znajdowałam taki rodzaj aktywności, który sprawia mi frajdę i nawet jeśli to były spacery, a przez długi czas, jak była pandemia, to były w sumie tylko i wyłącznie spacery, to wtedy zrozumiałam, że ja nie muszę się zmuszać do ćwiczeń, jeśli jest jakaś forma aktywności, którą lubię. I tutaj jeśli Ty jesteś może osobą, która nie ma jeszcze tak sprecyzowanego, co ona tak właściwie w tym sporcie lubi, jeśli chodzi o jakąś dyscyplinę sportową, choć tak mówię tutaj sport, aktywność fizyczna, ruch, trening, dla mnie to są synonimy. Nie chcę, żeby to wybrzmiało tak, że trening no to musi być y, zabójczy, dwugodzinny trening na siłowni z hantlami, z y, w ogóle sztangami i muszą się z was, i muszą się z was lać wiadra potu. Nie, dla mnie równie dobrze treningiem może być półgodzinny spacer. Chodzi o to, żebyście się po prostu ruszali, no bo tak jak mówiłam, przynosi to wiele korzyści i wpływa zdecydowanie pozytywnie na jakość waszego życia.
Więc jeśli chodzi o to, jak się zmotywować i jak znaleźć przyjemność w tym sporcie, to moje rady są takie, aby próbować różnych dyscyplin. Nie musisz jeździć na wyścigi kolarskie, nie musisz biegać w maratonach. To mogą być spacery, to może być joga, to może być taniec, gry zespołowe, taka ym, nienerwowa jazda na rowerze, może to będą rolki, może to będzie wspinaczka. Tych dyscyplin sportu jest naprawdę dużo i możesz w nich przebierać. To mogą być łyżwy w zimę, latem basen. Próbuj, szukaj. Jestem pewna, że w końcu coś dla siebie znajdziesz. Warto też sobie urozmaicać ten sport. Ja ostatnimi czasy, jak kiedyś miałam średnią relację z treningami w domu, to ostatnio bardzo je polubiłam i właśnie jakieś takie tabaty czy treningi interwałowe sprawiają mi dużo frajdy, ale zamiast takich zwykłych treningów, na przykład tabat od Moniki Kołakowskiej, które polecam, ja lubię, więc jeśli chcecie spróbować jakiś rodzaj aktywności fizycznej właśnie taki bardziej intensywny, a w krótszym czasie, to może Wam też sprawi frajdę, ale mi ogromną frajdę sprawia um, też taki taneczny trening i znalazłam też takie konto na um, YouTubie M K Fit i tam właśnie do różnych piosenek są robione treningi, ćwiczy się tam chyba dwadzieścia sekund, potem jest dziesięć sekund przerwy, to wszystko w rytm muzyki, powtarzalne ruchy i prowadząca jest super, energia po treningu jest super. Ja w ogóle tańcząc nie czuję, jakbym się męczyła, nie czuję, jakby to zabierało ode mnie energii, że muszę się zmuszać do tego, tylko właśnie mi to dodaje energii. Kolejna taka wskazówka to, żeby nie robić nic na siłę i to już powtórzę się w sumie, ale jeśli nie lubisz biegać, nie biegaj. Jeśli pójdziesz na siłownię i ci się nie spodoba, to nie chodź na siłownię. Niewykluczone, że kiedyś w przyszłości, okej, może ci się zmieni, może pójdziesz. Ja na przykład byłam kiedyś na siłowni, nie spodobało mi się. Trening siłowy to na tym etapie mojego życia nie było coś dla mnie, ale niewykluczone, że za rok, trzy, pięć, dziesięć może na tę siłownię wrócę. W tym momencie mojego życia inny rodzaj ruchu jest dla mnie sprzyjający. Teraz przejdźmy sobie może do tego elementu odcinka z ankietą i z tym, że bardzo duża część z Was zaznaczyła, że nie akceptujecie, nie, to było pytanie, czy czujecie się komfortowo, czyli że nie czujecie się komfortowo w swoim ciele. I tutaj pojawia się pytanie do Was, dlaczego? Bardzo ważne jest, aby rozgraniczyć tę granicę, czy Ty się nie czujesz w swoim ciele komfortowo, dlatego że jego kondycja powoduje, że na przykład jest Ci ciężko wchodzić po schodach, dostajesz zadyszki, no i uważasz, że z tą kondycją Twojego organizmu dobrze by było coś zrobić, żebyś po prostu lepiej się ze sobą czuł, żebyś był bardziej sprawny, żeby było Ci łatwiej żyć, żeby właśnie ta koncentracja, nastrój, to wszystko sprawiało, że jakość Twojego życia będzie lepsza i że to są takie fizyczne aspekty, ale może być też tak, że z Twoim ciałem jest wszystko okej, jesteś zdrowy, sprawny, ono pozwala Ci na naprawdę dużo, a moment, gdzie nie czujesz się komfortowo w swoim ciele, siedzi w Twojej psychice. I jest to bardzo szeroki i głęboki, obszerny temat, więc ja się tutaj w niego nie chcę teraz zagłębiać. Nie o tym jest dzisiejszy odcinek, ale tak chciałam nawiązać, że warto sobie czasami zadać takie pytanie właśnie, gdzie jest ten problem i żebyś Ty może zauważył, jeśli czujesz się niekomfortowo w swoim ciele, to dlaczego tak jest i czy to jest ta opcja pierwsza, fizyczna, czy to jest ta opcja druga, psychiczna. I to może już nasunie Ci pewne wnioski i rozwiązania, jak można nad tym pracować. Bo jeśli Ty się czujesz psychicznie niekomfortowo, to zwiększenie ilości treningów czy dieta, odchudzanie nic Ci nie da. A jeśli Ty się fizycznie czujesz niekomfortowo i jest Ci ciężej po prostu żyć, trudniej i odczuwasz skutki gorszej kondycji swojego ciała na co dzień, to tak samo akceptacja tego ciała i kochanie go i tak dalej jest super, ale nie sprawi, że ty fizycznie zaczniesz się lepiej czuć. To nie wpłynie na poprawę twojego zdrowia, twojej kondycji. Ale jak już przeszliśmy właśnie też do takich spraw sylwetkowych i ciała, to ważne jest, aby oddzielić ten element sportu od oczekiwań sportowych ideałów sylwetki. Bo to jest bardzo słaba i bardzo krótkotrwała motywacja. I to nie jest tak, że będziesz ćwiczyć miesiąc, trzy, nawet pół roku i osiągniesz sylwetkę taką jak panie z wyfotoshopowanych, <laughs> trudne słowo, magazynów czy z Instagrama. Nie wiem, czy ktokolwiek czyta teraz magazyny. Ale w sporcie chodzi o to, aby, kolejny punkt tutaj na mojej liście, poczuć różnicę. Tutaj posłużę się książką, przytoczę Wam kilka zdań, kilka um, cytatów. Książka o jedzeniu intuicyjnym. Nie chcę kaleczyć angielskich imion i nazwisk autorek, także napiszę Wam to w opisie odcinka. Um, ale książka składa się z dziesięciu podrozdziałów i jednym z nich jest e, Ruch, poczuj różnicę. Także tutaj kilka elementów takich wartych przemyślenia myślę, że Wam podsunę.
Kiedy dieta zawodzi, często rezygnujemy także z ćwiczeń, ponieważ traktowaliśmy je tylko jako dodatek. Jednym z kluczy do konsekwentnej aktywności fizycznej jest skupienie się na swoich odczuciach, a nie na liczeniu spalonych kalorii. Jeśli skupiacie się głównie na utracie wagi, nie będziecie wystarczająco zmotywowani, by wytrwać przy ćwiczeniach. Będziecie traktowali ruch wyłącznie jako obowiązek, podobny do monotonnej pracy przy taśmie. A kiedy nie zobaczycie natychmiastowych rezultatów, zapewne się zniechęcicie. Ruch jest ważny sam w sobie i warto go postrzegać jako metodę dbania o zdrowie, wydłużania życia oraz zapobiegania chorobom. Łatwo uwierzyć, że jedynym sposobem na utrzymanie formy jest wylewanie wiader potu, ale to wcale nie jest konieczne, by czerpać korzyści z aktywności fizycznej. Czasami natomiast dbanie o siebie oznacza powstrzymanie się od ćwiczeń. Na przykład, jeśli w nocy przespaliście tylko cztery godziny, a treningi oznaczałyby zerwanie się o piątej rano, lepiej tego dnia zróbcie sobie wolne. Okej, i tutaj mamy poruszone kilka kwestii, które chciałabym obszerniej omówić, czyli po pierwsze, żeby poczuć różnicę i właśnie zapytać się siebie, dlaczego my to robimy i poczuć, co ten ruch powoduje z nami. I poczuć, co ten ruch powoduje w naszym ciele, jak wpływa. I tutaj przytoczę kolejny fragment. Co możecie powiedzieć o następujących kwestiach? Poziom stresu. Czy potraficie lepiej sobie radzić ze stresem? Czy jesteście mniej nerwowi? Czy w mniejszym stopniu przejmujecie się trudnościami? Poziom energii. Czy jesteście bardziej pobudzeni? Czy nie brakuje Wam werwy? Jeśli ćwiczycie rano, rozbudza Was to, czy raczej działa otępiająco? Ogólne samopoczucie. Czy macie bardziej pozytywne podejście do życia? Poczucie wewnętrznej siły. Czy jesteście bardziej zdeterminowani? Czy mówicie, na pewno mi się uda i energicznie rozpoczynacie dzień? Sen. Czy lepiej sypiacie i budzicie się bardziej wypoczęci? I to są te pytania, które warto sobie zadać właśnie, gdy uprawiamy sport. A szczególnie wtedy, gdy przez jakiś czas nie uprawiamy sportu, a potem do tego wracamy i możemy poczuć tę różnicę. Bo ja na przykład mam trochę zaburzony obraz, jak to jest, gdy się nie ćwiczy, dlatego że ta aktywność fizyczna regularna jest w moim życiu. Chociaż jak miałam taką sytuację, gdy miałam skręconą kostkę i kontuzja jednak wyłączyła mnie z aktywności fizycznej na dwa trzy tygodnie, to pamiętam moment pierwszego treningu. I po takich dwóch, trzech tygodniach, gdzie ja siedziałam, mało się ruszałam, tego ruchu naprawdę w pewnym momencie zaczęło mi brakować. Moim marzeniem to było, żeby poćwiczyć, dlatego że brakowało mi właśnie tych endorfin, ruchu, tego uczucia po ćwiczeniach. Nie brakowało mi aktywności fizycznej, dlatego że o, bo tak trzeba, albo nie wiem, bo zaraz przytyję. Tylko właśnie brakowało mi tego uczucia i to było cudowne. Ja do teraz pamiętam Moment wdzięczności tego wystrzału endorfin po trzech tygodniach siedzenia, kiedy w końcu zrobiłam mój pierwszy trening i nie bolała mnie przy nim kostka za bardzo. I, i to wspaniałe, wspaniałe, cudowne. I tutaj też nasunął mi się taki pomysł, że wakacje często są takim um, momentem, gdy my gdzieś wyjeżdżamy, właśnie ta aktywność fizyczna jest mniejsza, no bo wypoczywamy sobie, nie trenujemy i tak dalej, i tak dalej. No i ja kiedyś miałam takie podejście, że no nie, już w wakacje zaczynałam się martwić, że jak wrócę do domu, to trzeba wracać do formy, trzeba robić treningi i już o tym myślałam. Um, ale właśnie może warto zmienić podejście do tego, że nie narzucać sobie, że my coś musimy, tylko że fajnie będzie wrócić do tej aktywności fizycznej, która sprawia nam przyjemność, która sprawia nam radość, do której my chcemy wracać. Autorki na em, podsumowanie tego rozdziału o ruchu mm, wstawiły jeszcze taki fragment o świadomym ćwiczeniu. Na podstawie badań z dwa tysiące siódmego roku em, wyodrębniły takie elementy procesu świadomego ćwiczenia jak wzmacnianie koordynacji oraz więzi między ciałem a umysłem, a nie jej rozregulowanie. Łagodzenie stresu i obciążeń fizycznych, a nie tworzenie dodatkowej presji. Dostarczanie sobie szczerej radości i przyjemności z ćwiczeń, a nie karanie się. Odnawianie sił życiowych, a nie ich eksploatowanie. I tutaj polecam sobie jeszcze raz puścić ten fragment, przewinąć tam o te trzydzieści sekund i przesłuchać tego jeszcze raz, bo to są moim zdaniem również kluczowe aspekty tego, jak budować zdrowe relacje ze sportem, z ruchem, z aktywnością fizyczną. Sport i ten ruch ma nam służyć, ma być narzędziem, które poprawia jakość naszego życia, a nie narzędziem, które sprawia, że ta jakość życia nam się pogarsza. Żadne ekstrema nie są dobre i jeśli w ogóle nie ćwiczymy, to w końcu przyjdą tego skutki. Jeśli ćwiczymy za dużo, tak samo przyjdą tego skutki. Jeśli sport jest dla nas wytchnieniem, jeśli daje upust tym emocjom, zmniejsza poziom stresu, dostarcza radości i właśnie dodaje ci energii, to jest super. Ale w momencie, gdy czasami jest go za dużo albo za mało, no i przez to y, tracimy to połączenie z naszym ciałem, tracimy przyjemność, jest w nas więcej stresu, więcej presji, więcej takiego napięcia, mm, karamy się treningiem, to wtedy znaczy, że coś jest nie tak.
No a jeśli chodzi o to, jak wprowadzić aktywność fizyczną do naszego życia, do codzienności, no to oczywiście nawyki <laughs> kłaniają się tutaj jak zawsze, czyli jeśli jesteś osobą, dla której ten sport jest nowością, to małymi kroczkami do celu. Nie narzucaj sobie takiego podejścia zero-jedynkowego, że musisz mieć dziesięć tysięcy kroków, bo inaczej to, to nie jest zaliczony dzień um, treningu. Dużo osób teraz robi właśnie jakieś takie wyzwania krokowe. Okej, to jest fajna motywacja, ale z drugiej strony, jeśli ty masz dziewięć i pół tysiąca kroków, um, czy tam dziewięć tysięcy dziewięćset i musisz chodzić sto kroków wokół stołu, żeby tylko to sobie nabić i móc zaliczyć dzień, no to wiecie, to już um, kształtują się tutaj niezbyt zdrowe relacje z tym ruchem, bo już on sam w sobie nie jest tym celem, tylko celem jest to, aby nabić sobie kroczki. I tak samo, jeśli czujesz, że dzisiaj jest dzień, w którym chcesz zrobić intensywny trening, super, rób, ale gdy następnego dnia czujesz, że twoje całe ciało jest w kwasie mlekowym i masz zakwasy i no nie chcesz już dzisiaj ćwiczyć albo chcesz tylko łagodnie się porozciągać, no to zrób to, nie zmuszaj się do tych ćwiczeń na siłę, dlatego że potem możesz się do nich zrazić. Małe kroczki, na początek może spacer, może rozciąganie, może joga. Popróbuj sobie różnych form aktywności. Z czasem też u Ciebie to się będzie zmieniało, bo zawsze najciężej jest zacząć. Potem jak już zaczniesz, jak ten sport zacznie sprawiać Ci frajdę, przyjemność, to naturalnie przyjdzie też to, że może będziesz chciał więcej czasu na to poświęcać, może spróbować bardziej intensywnych treningów. No ja tak miałam z jogą, że ja na początku byłam drewnem, totalnym drewnem i pięć minut porannej jogi, jakiegoś takiego rozruchu, w ogóle pozycja psa z głową w dół to dla mnie była tragedia, bo moje plecy były tak spięte, że nie byłam w stanie tej głowy tak schować za ramiona. No, ale właśnie po tych pięciu minutach potem zaczęło mi się podobać, bo jogę praktykowałam w wakacje i rano sobie codziennie robiłam. I z tych pięciu minut wydłużałam do dziesięciu, do piętnastu, a pod koniec wakacji już rano robiłam sobie pół godzinki, czasem bardziej statycznej, czasem bardziej dynamicznej jogi. Także ta różnorodność i ten rozwój w sporcie, zwiększanie um, się jego ilości albo intensywności treningów z czasem, to jest normalna sprawa. Sportowcy tak samo zwiększają swoją kondycję do zawodów i tak dalej. No to wszystko odbywa się z czasem.
Okej, <laughs> myślę, że wszystko to, co chciałam powiedzieć, powiedziałam. Moja prośba do Ciebie jest taka, abyś dbał o ten sport, abyś dbała o ten sport, bo naprawdę możesz poczuć różnicę i daj sobie szansę, spróbuj. Traktuj go jako przyjaciela, a nie jako wroga, jako moment wytchnienia, a nie moment kary. I siebie też tak traktuj, jako swoją przyjaciółkę, swojego przyjaciela, a nie swojego wroga. Twoje ciało też jest twoim sprzymierzeńcem, a nie twoim wrogiem. Daje ci możliwość ruchu, daje ci możliwość doświadczenia życia, więc także dla niego łagodnie i zgodnie z tym, na co ma danego dnia ochotę, nim ruszaj, a nie złość się na nie i na ciebie, że nie wygląda tak, jakbyś chciał. Dobra, miał być krótki, zwięzły odcinek, chyba trochę nie wyszło, ale to jakby typowo. Mm, <laughs> aczkolwiek mam nadzieję, że też jest taka trochę luźniejsza forma, bo czasami sobie odsłuchuję te moje odcinki i na przykład ten odcinek o odpoczynku był taki powolny, te przerwy były pomiędzy niektórymi zdaniami, niektórymi wyrazami takie długie, ale myślę, że ta aura odpoczynku też tu przemawiała. No a tutaj bardziej chaotycznie, bo o aktywności fizycznej, o ruchu, o zmianach, no i do takiej zmiany myślenia albo może tej rutyny treningowej właśnie na wakacje, na całe życie. Zachęcam, bo nie odchudzamy się na wakacje, nie robimy formy na wakacje, tylko robimy formę w naszej głowie na całe życie. No i z taką myślą Cię <laughs> zostawiam. Bardzo Ci dziękuję za przesłuchanie tego odcinka. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!